Yeah, Haile Selassie, yeah, yeah, taki piękny. O, yeah. Jedna miłość wszystkim ludziom teraz tu na miejscu. A, kolejny piękny dzień, yeah. Oh, yeah. E, słuchaj mnie, tak jest. Yo, na na na. Wstaje rano i witam kolejny piękny dzień. Wiem o tym, że ja wiem o tym na pewno. Rastafari uśmiecha do mnie się, a yeah. Wstaje rano i witam kolejny piękny dzień. Wiem o tym, że ja wiem o tym na pewno. Rastafari, Rastafari. To będzie piękny dzień, to będzie dobry dzień. Dzień bez kłótni, ciągłych nieporozumień. Bo wszystko to, co złe, jest gdzieś daleko hen. Dzisiaj jest ten błogosławiony dzień, yeah. Ja dotykam nieba, bo dzisiaj czuję się wolny jak ptak. Jestem lekki, choć problemy przygniatają mnie o tak. Ja wyrastam ponad tłumem jak na skale polny kwiat. Dziś niczego, niczego mi nie brak. O nie, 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 nie. Wstaje rano i witam kolejny piękny dzień. Wiem o tym, że ja wiem o tym na pewno. Rastafari uśmiecha do mnie się, a yeah. Wstaje rano i witam kolejny piękny dzień. Wiem o tym, że ja wiem o tym na pewno. Rastafari, Rastafari. To będzie piękny dzień, to będzie dobry dzień. Dzień bez ściem, oszczerstwa i niedomówień. Za ścianą słychać śmiech, ktoś mówi kocham cię. Dziś Rastafari błogosławi mnie, o. Ja uśmiecham się do słońca, gdy ogrzewa moją twarz. Z medytacji płynie mądrość, zawsze ciesz się tym, co masz. Bo jedyne co potrzebne, dach nad głową jest i płaszcz. Za każdy dzień dziękuj, raduj się i klaszcz. Oh yeah, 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 yeah. Wstaje rano i witam kolejny piękny dzień. Wiem o tym, że ja wiem o tym na pewno. Rastafari uśmiecha do mnie się, a yeah. Wstaje rano i witam kolejny piękny dzień. Wiem o tym, że ja wiem o tym na pewno. Rastafari, Rastafari.
Wiedz, że ty nigdy nie byłeś bez przyczyny tu, więc dziękuj za to i świętuj każdy dzień za stół. Nawet jeśli budzisz się bez proroczego snu, to świętuj dzień po dniu, świętuj dzień po dniu. Nic nie brakuje mi, bo w perspektywie mam kolejne dni. Ciemność poza nami. Nie ma sensu ciągle w przeszłości tkwić, bo kiedy witam nowy dzień, to marzę, by dobrą nowinę przyniosło mi dziś świeże powietrze. Bo być może właśnie ten okaże się ostatnim, w którym będę mógł zmienić coś na lepsze. Spośród stu milionów scen dzisiaj wybiorę tą jedyną, która całe złe myślenie zetrze. I nic nie brakuje mi.
Yeah, Na, na, na. Adonai, potęga Trójcy, radość w moim sercu rozpalił. On dał mi ten dzień, bym imię Jego chwalił, yeah. Nie zapomniał o Stwórcy, nie, nie, nie. Adonai, potęga Trójcy, ogień w moim sercu rozpalił. On dał mi ten dzień, bym imię Jego chwalił, yeah. Nie zapomniał o Stwórcy, nie, nie, nie. Wstaję rano i witam kolejny piękny dzień. Wiem o tym, że ja wiem o tym na pewno. Rastafari uśmiecha do mnie się, a yeah. Wstaje rano i witam kolejny piękny dzień. Wiem o tym, że ja wiem o tym na pewno. Rastafari.